Cześć. Wyznacz ekstrema funkcji. No i mamy podaną funkcję f od x równa się x plus 2 w nawiasie do kwadratu razy i drugi nawias x minus 4. Ile rozwiązań ma funkcja f od x równa się minus 30? No to próbujemy. Zróbmy sobie dziedzinę naszej funkcji, żeby jak znajdziemy sobie już to ekstremum, to żeby wiedzieć, czy one w ogóle należy. No ale tu dziedziną jest zbiór liczb rzeczywistych. No a teraz liczmy sobie pochodną. Tą pochodną rozwiążę w podobny sposób, jak rozwiązywałem wczoraj czy przedwczoraj jakąś pochodną. Także to jest moja pochodna iloczynu, tylko że ten pierwszy czynnik to zrobimy pochodną funkcji złożonej i to będzie 2 i w nawiasie x plus 2. Później będzie razy 1, bo pochodna funkcji wewnętrznej, razy to drugie, dodać i to pierwsze x plus 2 kwadrat razy pochodna drugiego, czyli 1. No dobrze, pochodna 1, znaczy i czynnik równy 1, to można sobie to olać. No i my będziemy mieć coś takiego, że będzie, no może spotęgujemy sobie, znaczy pomnożymy sobie. X razy x to jest x kwadrat i ta dwójka 2x kwadrat minus 4x razy 2 minus 8x. 2 razy x to 2x i jeszcze dwójka plus 4x i 2 tu będzie minus 8, czyli minus 16, a później będzie plus x kwadrat plus 4x plus 4. Jeżeli sobie to zredukujemy, to otrzymamy 3x kwadrat. No a później będzie, tu będzie minus 3. O, to nam się ładnie poskraca. Jedno, drugie, trzecie. No a to z tym to będzie minus <clears throat> 12. No dobra. No to teraz dziedzina, to była dziedzina funkcji, dziedzina tej pochodnej. Jak będziemy szukać miejsc zerowych, to żebyśmy wiedzieli prim, żebyśmy wiedzieli, czy te miejsca zerowe w ogóle należą do tej pochodnej, czy nie. No ale dziedziną jest cały zbiór liczb rzeczywistych. No i teraz przyrównujemy do zera. 3x kwadrat minus 12 jest równe 0. Podzielę sobie na 3, x kwadrat minus 4 jest równe 0. Czwórka na drugą stronę.
I pierwiastkujemy. Jeżeli już da się pierwiastkować parzystym stopniem, to będą dwa rozwiązania w zbiorze liczb rzeczywistych, x równe 2 lub x równe minus 2. No dobrze, teraz szybki wykres, bo przecież to były miejsca zerowe, a mnie interesuje, kiedy funkcja jest nad osią, a kiedy pod. No i teraz co? No to była kwadratowa funkcja uśmiechnięta, a tylko by tu wypadało dać minus 2 i 2. No a teraz będziemy robić ekstrema. Ja to przeważnie sobie tworzę taką tabelkę. Hop. I od razu mam te też zakresy od minus nieskończoności do minus 2. W minus 2 jest jakaś, coś się dzieje, od minus 2 do 2. W dwójce coś się dzieje i od 2 do plus nieskończoności. Dobrze. No i teraz tak, tu była sobie pochodna. Hop. A tu jest sobie funkcja. I teraz tak, pochodna od minus nieskończoności do minus 2 i była dodatnia. W minus dwójce 0, od minus 2 do 2 ujemna, później 0, a później była dodatnia. I jeżeli pochodna jest dodatnia, to mam funkcję rosnącą ujemna, malejącą dodatnia, rosnąca. No dobrze, no ale teraz już widzę, że jeżeli funkcja rośnie, a później maleje, to znaczy, że tu ma swoje maksimum lokalne, a jeżeli maleje, a później rośnie, to mam swoje minimum. Minimum, brzydko to minimum, muszę jeszcze raz, jakoś tak średnio mi się podoba. O, no trochę lepiej. Minimum. Dobrze, no to polecenie było wyznacz ekstrema funkcji. Także nasze maksimum lokalne znajduje się w x równym minus 2. Może napiszemy i wynosi f od minus 2. No a ta funkcja to była x plus 2 kwadrat, x minus 4. Czyli to było x plus 2 kwadrat razy x minus 4. X minus 2 plus 2 to 0, razy 0 razy 0 to 0 i później dalej 0. To możemy sobie dopisać wartość maksymalną 0. No i było jeszcze minimum lokalne. W tym przypadku jest też globalnym. A nie, nie jest globalnym, tylko lokalnym, bo przecież tam leci sobie dalej w nieskończoność. W x równa się 2 i wynosi F od 2 równa się, aha, tylko że tu dałem x, to sobie wrzucimy tą naszą minus dwójkę. I tak nie było tam znaczenia. Tak docisnąłem, jakby to była, ta czwórka była sobie w potędze. Może spróbujmy sobie jeszcze tutaj docisnąć. Minus 2. O, dobra. A teraz będzie 2 plus 2 kwadrat razy 2 minus 4, hop. I mam 2 plus 2 do kwadratu to będzie tak z 16 razy minus 2, czyli minus 32. No dobrze. Było tam jeszcze pytanie, ile rozwiązań ma funkcja f od x równa się minus 30. No to my wykorzystamy sobie tą naszą tabelkę. Tam było f od x równa się minus 30 i miało być powyżej tego. No to patrząc na naszą funkcję, to ona jest tak. Idzie sobie takie minimum, ble, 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 osiąga swoje maksimum, spada sobie gdzieś tam dalej i później idzie dalej. Więc tu ma swój maks dla y równego 0, tu, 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 a tu był x równy się minus 2, a tutaj w tym miejscu było minus 32, tylko że dla x równego 2. A my mamy f od x miało być, ile rozwiązań jest dla f od x równa się minus 30. No to dla minus 30, no to odczytując z tego wykresu, to będzie znajdować się gdzieś, hop, gdzieś w tym miejscu, więc będą trzy rozwiązania. Raz, dwa, trzy. Tam były podane jeszcze jakie? Nie, tylko ile rozwiązań ma funkcja. Ile rozwiązań? Trzy. Trzy rozwiązania ma ta funkcja. No dobrze, to tyle. Dzięki za dzisiaj. Zapraszam jutro do już o prawie ostatnich materiałów. Do zobaczenia. Cześć.